Raz, dwa, trzy. To jest głębokie pytanie. Powtórzysz pytanie? Daj mi chwilę, bo zapisałem sobie to. Mam trzy pytajniki. <laughs> Cześć, nazywam się Stańko Bartek, miło mi. W branży eventowej jestem od 2015 roku w sumie. Tam zaczynałem w tym roku pracę, no i działam do dzisiaj. Zaczynając swoją karierę, zacząłem od bardzo prostych zleceń typu pchanie case'ów, po prostu zwykłe stagehandowanie. No i gdzieś tam idąc z biegiem czasu zajmowałem się coraz bardziej wymagającymi rzeczami, więc zacząłem być po prostu, mówiąc wprost, technikiem. No i doszedłem do momentu, w którym mam okazję współtworzyć tą firmę, no i jestem dyrektorem technicznym. Bodajże w 2020 roku spotkałem się z Wojtkiem pod kątem zrobienia czegoś fajnego i pamiętam, że prowadziliśmy dużo rozmów, pomysłów było wiele, no i finalnie od słowa do słowa skończyło się na tym, że potrzebujemy stworzyć coś nowego, świeżego, z fajnymi pomysłami i mogłem wprowadzić swoją wiedzę techniczną w połączeniu z doświadczeniem w zarządzaniu firmą Wojtka. No i tak powstał BWS. Co robię poza BWS-em? W prywatnym czasie lubię sobie zrobić dobry trening siłowy, zażyć trochę sportu, poczytać dobrą książkę, generalnie czynności, w których odpoczywa głowa. Co się zmieniło w moim życiu, odkąd zacząłem pracować w BWS-ie? Myślę, że na pewno zacząłem doceniać czas, ponieważ jest go coraz mniej i chcemy robić coraz więcej rzeczy, więc zacząłem organizować sobie, nauczyłem się organizować swój czas, zarządzać nim, też przede wszystkim wielozadaniowość, bo to jest niezbędna umiejętność na moim stanowisku przynajmniej. No i takie poczucie własnej wartości, że faktycznie mam na coś wpływ. Moim zdaniem warto rozpocząć pracę w BWS-ie, bo zawsze mamy czyste, przejrzyste warunki, mamy przede wszystkim dobre warunki, z góry wiadomo, ile się zarobi, można sobie wybrać, kiedy się chce iść do pracy, chcesz pracować, idziesz, nie chcesz, to nie, nikogo nikt nie zmusza. Myślę, że też atmosfera robi robotę, ponieważ gromadzimy społeczność, która faktycznie chce coś robić i myślę, że jesteśmy w tym dobrzy, dlatego przede wszystkim fajnie do nas przyjść. I mamy też szkolenia. No jak to się mówi, młody, dynamiczny zespół. Mnie osobiście cieszy najbardziej, jak patrzę na firmę, rozwój i nie tylko nasz jako firmę, ale rozwój wszystkich osób, które z nami są. Bo są osoby, które zaczynały od może nawet zera, zaryzykuję stwierdzenie. Dzisiaj robią fajną robotę, robią zaawansowane roboty techniczne, jeżdżą za granicę, zarabiają fajną kasę i mnie po prostu cieszy, że takie osoby są, bo to jest dowód na to, że robimy coś sensownego. Ścieżka kariery w BWS-ie może wyglądać w ten sposób, że jeżeli nie masz doświadczenia, to również znajdzie się dla Ciebie miejsce, ponieważ my mamy swój autorski program szkoleń, wszystkiego Cię nauczymy, więc tak naprawdę wystarczą Ci dwie ręce i dwie nogi.
Trochę oleju w głowie i przede wszystkim chęci i ambicja do pracy, szczerość, uczciwość, no i to są cechy, które cenimy. Z drogi stagehanda zdobywasz doświadczenie, potem możesz zostać technikiem. I tak naprawdę mamy dużo dróg, które można obrać, jeżeli chodzi o specjalizację. Dlaczego robota w BWS-ie jest git? Przede wszystkim mamy fajny system, mamy jasne, przejrzyste stawki, fajną ekipę, dobrą atmosferę, no i przede wszystkim można się rozwijać, więc zapraszam.